Serdecznie. Dzisiaj chciałem się podzielić takim y, krótkim doświadczeniem. Tutaj chodzi o wolność, chodzi wolność i o przymus. I to się, to było przedwczoraj, y, czyli nie mogłem zasnąć po prostu, była dziś trzecia w nocy i słuchałem jakiegoś tam filmiku na, y, na komórce i w pewnym momencie trzecia w nocy, no jest to wiadomo godzina taka miłosierdzia, gdzie można się pomodlić oczywiście za zmarłych koronką do miłosierdzia, nie? No i ja się o tym dowiedziałem w sumie niedawno, bo kilka miesięcy temu, że właśnie jak człowiek się budzi i nie śpi o tej trzeciej w nocy, to może spokojnie się pomodlić koronką do miłosierdzia za zmarłych. No i miałem taką myśl, żeby się właśnie pomodlić tą, tą koronką, nie, do miłosierdzia za zmarłych, ale jakby zacząłem czuć taki nacisk, taki nacisk, taki przymus, że ja to muszę zrobić, nie, że ja to muszę zrobić i to, co zacząłem y, czuć, to, to, to nie było, to nie było jakby przyjemne i to nie było, powiem szczerze, w pełni wolne, jakby nie byłem wolny w tym, co czułem, nie? Czyli jakby chcąc to rozgraniczyć, to czułem jakby, że coś obcego, nie? Nazwę to tak, że obcy mnie po prostu naciska, mnie przymusza do tego, żebym ja się pomodlił dokładnie tą, tą koronką, nie? Czyli moja reakcja była taka, że ja po prostu dalej oglądałem ten, ten film, już nie pamiętam jaki, ale na, na komórce oglądałem ten film jakby i zignorowałem to. Zignorowałem to i, i ten nacisk no, trwał jeszcze około kilku minut, nie? I, i, i później, później odszedł ten nacisk, czyli odszedł ten nacisk, odszedł ten przymus, nie? I taka przyszła swobodna myśl, że, że ja mogę się pomodlić tą koronką do miłosierdzia i w tym wszystkim, w tej myśli jakby y, poczułem się wolny, nie? Czyli, czyli to było takie jednocześnie to przyszło, nie? Przyszła myśl i, i, i przyszła taka, taka wolność, taka po prostu swoboda, nie? Taka, taka po prostu totalna. Że ja w tym momencie powiem szczerze, że w pełni wolny, do, dosłownie jakby to wyszło ode mnie I, i jeszcze taka chęć, taka, taka delikatna chęć i zero, zero jakiegokolwiek przymusu, nie? Wziąłem, wziąłem wtedy, odłożyłem telefon, włączyłem ten film, wziąłem różaniec i zacząłem się modlić tą koronką. Ale tu pragnę dodać, że, że robiłem to w pełnej, w pełnej wolności, nie? Czyli tu chcę powiedzieć, że mimo to, że modlitwa, nie, modlitwa, czyli koronka do miłosierdzia jest bardzo dobrą modlitwą, to tu jakby rozeznaję to, że, że ten, ten, ten nacisk, ten, ten, ten przymus to było po prostu działanie zła, nie? Czyli mimo to, że to było dobre, że to była modlitwa i, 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 i tak dalej, to jednak, to jednak ten przymus na samym początku y, y, mi po prostu mnie naciskał, mi to można towarzyszył, no, dręczył mnie, że tak powiem, nie? Czyli to były takie, takie, takie po prostu dręczenia, nie? Czyli, czyli tu jest taka odpowiedź moja, że sprzeciwiajcie się diabłu, nie? Czyli jeżeli takie coś jest, to po prostu nie róbcie tego, po prostu nie módlcie się, nawet jeżeli to jest nie wiadomo jak dobre, jeżeli to jest modlitwa, nie? I jeżeli to jest pod przymusem, ale nie waszym, bo czasami może być tak, że ktoś się po prostu przełamuje, bo mu się nie chce po prostu pomodlić, nie? A przykładowo mówi, odmawia jakąś nowennę, nie? No i, i się sam się przełamuje, czyli można powiedzieć, że sam się jakby przymusza to i, i wtedy mówi, to jest co innego, nie? Natomiast tu mówię, obcy cię naciska, czyli coś nie twojego, coś całkiem y, po prostu z zewnątrz, coś jakby cię ktoś naciskał. I dokładnie to jest zły duch, to jest zły duch, nie? Czyli, czyli tu trzeba jakby to rozeznać, nie? I wtedy właśnie trzeba stanowczo powiedzieć nie, czyli nic nie robić, nie zwracać uwagi, nie? I wtedy to odejdzie, nie? Tak jak to było tu u mnie, nie? Dlatego się tym dzielę. Odeszło i później już na spokojnie przysz-, przyszła myśl, przyszła wolność przede wszystkim, nie? Bog jest wolnością, nie? I to pragnę też powiedzieć, że nie jest inaczej, bo wiele razy to słyszałem i to wiem, że Bog jest wolnością. I nie można jakby powiedzieć czegoś, że a mogło tak być, bo mógł tak też Bóg zadziałać. Nie, Bog jest wolnością i to trzeba wiedzieć. To trzeba wiedzieć, że jeżeli jakikolwiek przymus, coś cię zmusza z boku, i to nie jest Bóg, żeby o tym wiedzieć, nie? I tutaj taki Właśnie o wolności znalazłem krótką de- definicję. Wolność. Wolność. Jest to brak przymusu, nie? Czyli pierwsze, wolność, myślnik, brak przymusu. Czyli tu są już dwie różne rzeczy. Sytuację, w której możemy dokonywać wyborów spośród wszystkich dostępnych opcji. Czyli taka krótka definicja wolności, ale przede wszystkim, co ja tu zauważyłem w tej, w tej, w tej definicji, brak przymusu. Czyli jeżeli cię cokolwiek zmusza, nawet do modlitwy, nawet do czegokolwiek dobrego, to nie jest Bóg, bo Bóg jest wolnością. No i tutaj wziąłem też cytat z Pisma Świętego, Ewangelia Świętego Jana czternaście trzydzieści. Jezus mówi: nadchodzi bowiem władca tego świata, nie ma on jednak nic swego we mnie. Nie? Czyli to, to ostatnie zdanie jakby przykuło tak moją uwagę. Nie ma on jednak nic swego we mnie. Czyli Bóg jest wolnością. Nie? Jeżeli to jest przymus, to nie jest Bóg. To nie jest Bóg. No i tym właśnie krótko się chciałem dzisiaj podzielić. Dziękuję.